Masz wrażenie, że twój głos nie brzmi przekonująco, gdy nagrywasz rolki? To może być jeden z powodów. Pomyśl przez chwilę o swoim głosie jak o instrumencie muzycznym. Weźmy na przykład pianino. Kiedy pianista gra, nie używa dwóch czy trzech klawiszy. Używa ich znacznie więcej. I wtedy muzyka jest ciekawa. Chce się jej słuchać. Dlaczego my w takim razie nie używamy, nie wykorzystujemy naszego instrumentu w pełni? Dlaczego mówiąc używamy dwóch czy właśnie trzech klawiszy? Powodując, że mowa staje się mniej więcej taka. Nic się w niej nie dzieje, nie ma żadnych zmian, rytm jest ten sam. Pianista grając raz zwalnia tempo, raz przyspiesza, raz ścisza, raz zgłaśnia. I to samo zrób ty ze swoim głosem. Pobaw się nim. Czasami zwolnij, czasami ścisz swój głos, czasami zgłośnij. To jest twój fantastyczny instrument, którego po prostu jeszcze prawdopodobnie nie odkryłeś. To jest kanał, w którym mówię dużo o głosie w komunikacji, więc zaobserwuj po więcej porad.